Zaczynamy imprezę. Witam wszystkich serdecznie na drugich marszach na orientację Bielowszczak 2007. Cieszy nas to, że jest tak dużo osób biorących udział w tych drugich zawodach. Życzę wszystkim znalezienia wszystkich punktów, no i gry fair play. Przedstawię teraz może tutaj głównych sędziów, dopóki już mam głos, także sędzia tutaj w kolorze czerwonym, może od prawej strony mojej prawej, to jest Jerzy Kondek, dalej Bazyl Romaniuk, Ryszard Pierek i Wiesław Podsiadły.
Jest to marsz poświęcony pamięci patrona naszego gimnazjum, Witolda Bielowskiego, nadleśniczego, patrioty zamordowanego w 1939 roku. Nasza szkoła od 5 lat nosi imię tego wielkiego człowieka. I pozwólcie, że dzisiejsze zawody otworzy symbolicznie gość honorowy naszej imprezy, wnuk naszego patrona, pan Krzysztof Bielowski. Bardzo proszę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteśmy tutaj. Jest to ogromny sukces dla tych, którzy startują. Już rozpoczęcie życzę, że słoneczko się pojawiło. Chciałem organizatorom podziękować za ich trud. No i w takim razie zobaczmy, kto dzisiaj będzie najlepszy, komu i szczęście, i siły dopiszą. Rozpocznijmy zatem. Dziękuję.
Say you don't know me, I recognize my face. Say you don't care who goes to that kind of place. Knee deep in the hoopla, sinking in your fight. Too many runaways, eating up the night. Marconi plays the mamba. Listen to the radio, don't you remember? We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Someone always playing corporation games. Who cares? They're always changing corporation names. We just want to dance here. Someone stole the stage. They call us irresponsible.
Write us off the page. Marconi plays the mamba. Listen to the radio. Don't you remember? We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. It's just another Sunday in a tired old street. Police have got the chokehold. Oh, and we just lost the beat. Who counts the money underneath the bar? Who rides the wrecking ball into our guitars? Don't tell us you need us, 'cause we're the super fools looking for America, calling through your schools.
Looking out over that Golden Gate Bridge on another gorgeous sunny Saturday, and I'm seeing that bumper-to-bumper traffic.
Don't you remember?
It's your favorite radio station in your favorite radio city, the city by the bay, the city that rocks, the city that never sleeps.
Marconi plays the mamba. Listen to the radio. Don't you remember? We built this city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll.
Nagrody jeszcze. I beczki.
Znaki.
Jeszcze.